Siema RC Świry, ty konkretny RC Świrze oraz ty kolego. Ja już kilkanaście razy udzielałem w filmikach odpowiedzi na takie pytanie jak twoje. Posłuchaj, przede wszystkim to ty musisz się określić, jaki rodzaj RC ciebie interesuje. Czy to jest na przykład offroad z tych szybkich, takich skaszących, zapitalających, czy to jest ten offroad taki na przykład wolniejszy, czyli triale, tam przeprawówki, czy interesuje cię on-road, czy interesuje ciebie drift, czy interesuje cię speedrun. Naprawdę w RC jest sporo różnych takich działów, czy na przykład, nie wiem, <laughs> jakieś na przykład maszyny budowlane, no naprawdę jest tego sporo. Najpierw musisz się określić z tym czymś takim, następnie musisz się określić, jaki mniej więcej jesteś w stanie na to przeznaczyć budżet. Ja wiem, że najczęściej ludzie pytają się, no jaki za 200, 300, 400 zł, ale sensowna granica zaczyna się, szczerze mówiąc, od 1000 zł. Już możesz coś z nowych modeli wybrać i tym bardziej z fajnych już używek. Ale to mówię, taka no, minimalna granica, żeby to było już w miarę coś konkretnego i w miarę wytrzymałego, fajnego. No więc mówię, to są takie podstawowe rzeczy, które ty najpierw musisz sobie w głowie ułożyć. Jaki rodzaj RC, jaką kwotą dysponujesz, a potem możesz zadawać pytanie. Tylko mówię, tutaj się ciężko na takie pytania odpowiada. Ja Ciebie serdecznie oraz Was wszystkich zapraszam na moją grupę na fejsie RC Świry. Dane znajdziecie bio, tak samo zapraszam Was na mój kanał na YouTubie RC krUL RTR, też dane w bio. I posłuchaj, jak już określisz sobie takie jakieś parametry, to wpadnij na grupę, zadaj pytanie, ludzie na pewno dadzą Ci sporo odpowiedzi, tylko z odpowiedziami na forach też trzeba uważać, ponieważ <laughs> są tak zwane klany danych producentów modeli i on będzie ci mówił, to jest zawsze super, hiper, hiper, drugi tam to jest super, hiper, hiper, nie to! I wiesz, takimi laserami jak ja teraz z oczu strzelają wszyscy do siebie, więc trzeba brać te wszystkie informacje przez filtr, zbierać je. W RC nie ma się co śpieszyć z pierwszymi zakupami. Powoli, spokojnie, na spokojnie, bez żadnych tego. Ja wiem, że chciałby się jeździć, jeździć, ale tym bardziej pierwszy model to trzeba trochę z rozwagą, bo zerowe umiejętności są. Ten model będzie zawsze poddany jakimś tym awariom przez to. No i druga sprawa, jest wielu ludzi, którzy innych modeli nie posiadali, posiadali jeden i on zawsze też będzie ci mówił, że ten. Więc mówię, rozwaga, rozmysł, zastanów się, co cię interesuje, jaki masz budżet, wpadnij na grupę, zadaj pytanie, potem wszystko tak przefiltruj. Także co, mam nadzieję, że w miarę jakiej takiej odpowiedzi uzyskałem, a was zapraszam, dajcie obserwację, dajcie serducho, wpadajcie na moje kanały, dane w bio, a na ten czas życzę wam laserowymi oczami super udanego dnia i co? I sayonara robaczki!